Let's take a shot, just you and me.
Cześć, siemanko, to jest dzień trzeci ferii z Minecraft, ja jestem squido i zapraszam do oglądania. Dziś to jest odcinek, w którym chcę znaleźć dom, ponieważ jestem bezdomnym murzynem. I właśnie dostałem wiadomość na Interia, poczta pozdrawia wszystkich tutaj. Um, ta. Myślę, że lagów aż takich wielkich nie ma, no jak tam? E, to wszystko działa. <laughs> pięć giga ramu, co to jest? pięć giga ramu zajęte, wow. Bo tak naprawdę tutaj wszędzie powinno być morze od tego poziomu. Tylko że ja ustawiłem sobie właśnie poziom morza od niższego poziomu. Myślę, że to jest ciekawe. Na pewno to jest ciekawe, to jest takie inne. Myślałem, że cały teren będzie obniżony, jeśli ustawię poziom morza niżej, a jednak tak się nie stało, więc to wygląda co najmniej ciekawie. Niemniej jednak nie chciałbym mieszkać w takiej okolicy, więc jeśli chcę gdzieś mieszkać, to muszę sobie ustawić... Um, muszę poszukać innego biomu po prostu. Jest to ciekawe, ale no... To jest ocean, który nie jest oceanem, więc to jest dziwne. Raczej tam nie chcę mieszkać. Fajnie było znaleźć sobie jakiś górzysty biom. Tutaj widzę sawanna, tak? O, no gdzie to jest? Pisało gdzieś biom, biom... Biom, Sunflower Plains, e, czyli... Nie wiem, teraz jest plaża. Też nie, nie aż tak ogarniam angielski, więc ciężko mi będzie. Tak, jeśli chcę się przeprawić przez rzekę, której tutaj nie ma, to muszę zejść na sam dół. Tam jest ciekawie, oj kurczę, tam to warto iść. No dobra, przejdziemy to. Damy jakoś radę, mam nadzieję. Nie będzie problemów. A żeby zobaczyć coś ciekawego, co mi się tutaj najbardziej podoba, to że to są malutkie biomy. Ta zmiana mi się też bardzo podoba, bo drugą <laughs> rzeczą, która mi się bardzo podoba, to jest ilość diaksów. To bez dwóch zdań, ale zobaczcie tutaj, co chwilę jakiś nowy biom jest, to jest ciekawe. Jakby tak patrzeć ciągle na biomy, to teraz jesteśmy w, widzicie, e, jakieś lodowe pola kolczaste, whatever, a tutaj są tajga, tak? Zimna tajga. Więc to jest niesamowite. Trochę lagi też mam, ale nie będę się już nad tym rozdrabniać. Co możemy z tym zrobić? No nic, można to jedynie zniszczyć takie właśnie. To nie jest szkło, to jest lód, prawda? To jest lód. Takie lodowe kolce. Ciekawy biom.
Jestem pod wrażeniem takiego biomu. Znowu pewnie jakiś inny. Zimna tajga, znowu jakieś lodowe pola. <laughs> Czyli co chwilę nowy biom, na to wygląda. Że gdziekolwiek się nie ruszę, to mam nowy biom. Natomiast chcę być raczej z daleka od takiego nieudanego oceanu. Chociaż to ciekawie wygląda, no ale... Hmm, może nawet zbyt ciekawie. Nie jest to zbyt miłe, jeśli chodzi o poruszanie się tam, więc nie chciałbym mieszkać blisko tego. Ta seria to jest czysty spontan i jak widać jest tu dużo, dużo rzeczy, które nie zostały tak naprawdę dobrze ogarnięte. Jedną z tych rzeczy jest przecież to, że nie miałem Optifine'a w pierwszym odcinku i wszystko wyglądało tak brzydko, rozmazanie, a z tym Optifine'em to obraz jest dużo ładniejszy. Myślę, że zauważyliście tą różnicę między pierwszym odcinkiem a odcinkiem tym, kiedy to znowu jestem na powierzchni i dużo to wszystko ładniej wygląda. Tutaj znowu powinno tutaj być woda, a nie ma jej, nie? Ciekawe, co się stało, wyparowała czy co? No to właśnie wygląda, że woda wyparowała i tutaj są te kwiaty, które znam już sprzed roku temu. Kiedy to właśnie ogarniałem kwiaty w Minecrafcie. Ach, wszędzie będzie to samo, <laughs> brak wody, susza jakaś. Na pustyni by się przydało zamieszkać. To by było coś. Um, swoją drogą, czy są tu jakieś owce? Bo, kurczę. Nie no, owce się łatwo znajdzie, to nie ma problemu, żeby łóżko zrobić, ale przydałoby się znaleźć pierwszy domek, bo to jest najważniejsza rzecz. Gdzieś, gdzie nie byłoby wody, no bo jak widzę te suche koryta rzek, no tu jeszcze jest to do zniesienia, bo to przecież zarośnie, no ale umówmy się, że to nie jest jakieś spoko. Chociaż rosną paprotki, więc jakieś tam, nie wiem, glony, chlorofil czy coś. Jest. Troszkę. Hmm. Tak już przemierzam troszkę tych miejsc i nie potrafię sobie znaleźć domku. Mam nadzieję, że uda mi się znaleźć go w tym odcinku. No zostało mi tak jeszcze dziesięć minutek, mogę się pobawić. Chociaż tu jest nieźle. Tu jest nieźle. Zawsze e, ja sobie robię domki w górach, no i ostatnio dostałem takie pytanie pod odcinkiem, chyba to było pod pierwszym odcinkiem, dlaczego zawsze robię sobie domki w górach? Zrobiłem na chyba wszystkich seriach właśnie domki w górach. W mojej pierwszej serii nie było domku w górach, bo tam był domek a la J J Joker. E, <laughs> właśnie. Więc nie był w górach. O, zobaczcie to, nie podwodna kopalnia, a jednak nie podwoda. Niestety nie możemy tutaj iść do tej kopalni, no bo co?
Ale no bo nie mam domu i nie mam miejsca już za bardzo w ekwipunku. No i to jest to, na co narzekam właśnie w tej całej wersji, niestety. W tych najnowszych wersjach nie pomyśleli o tym ani trochę. Ojej. Trochę lagi. Zostawimy owieczki, króliki. Ciekawe, co wypada z królików, to jestem ciekawy tego. Zabijemy królika. Mięso z królika, tak? Czy, czy, czy co? Surowy królik, no jak widać, mięso z królika. Tak więc ciekawie dodali króliki. A ta woda to co? What the fuck, jakiś bug? Zobaczcie na to. A, zrobimy sobie taki trik. No i działa. Coś zbugowana woda tu jest. Dziwne, dziwne, naprawdę. To wszystko przez tą moją zabawę właśnie z tym kreatorem. I popsułem świat jednym słowem. Chodźmy sobie w tamtą stronę, może będzie ciekawiej. Bo tutaj widzę, że nie jest to tak, jak chciałbym, żeby to było. Wszędzie widzę te oceany, które są zniszczone. Um, tutaj woda jest, której nie wiem, albo nie powinno być, albo coś, jest, coś się tu stało, coś się niedobrego stało. To wszystko właśnie moja jest wina. Popsułem całego Minecrafta. Hmm. Niestety nie ma tutaj tych biomów, które by mnie interesowały, a jeszcze będzie e, teraz... Ojej. Co to jest? Królicza łapa. Nie, tego nie można jeść. Możemy sobie zjeść to, jak już będę głodny. Dobra, jestem głodny. Niedobrze. Nie tak to miało wyglądać. Na awaryjne sytuacje mam jeszcze jabłuszko, więc myślę, że jakoś damy sobie radę. A natomiast no chciałbym jednak, żeby to inaczej wyglądało. Jak widać, Boże, tu ze wszystkich stron ocean. Muszę przejść go. I tam chyba będzie coś ciekawego, coś, co mnie interesuje. Tylko muszę nie zginąć podczas tej podróży. Przydałoby się coś pozabijać z zwierzątek, no bo jak widać nie mam jedzonka. Nie ma jedzonka. O nie, o nie, widzę już potwory, potwory, potwory. O nie, jeszcze lagi, lagi, potwory. Nie traf mnie jeszcze raz, bo to będzie śmiertelny cios. Dobra. To mi się przyda. Takie jabłuszko. Jak będzie źle, to co? To zrobimy sobie owieczki, zabijemy jakieś? Trzeba było zrobić tamte owieczki, co były. Dobra. Na becie właśnie był problem z tymi pająkami, tu jest to easy. Da się właśnie przeżyć. Ciekawe właśnie, że złote jabłuszka tak dają taką tarczę teraz, dwóch serc dodatkowych, czy co to jest? Nie mam pojęcia, co to jest, ale ciekawe, ciekawe, naprawdę.
Co to, pająki nie chcą mnie atakować? Zobaczcie, jak go zrobiłem. Dobra, teraz ten zombiak. No okej. Jakoś sobie daję radę, nie jest łatwo. Mam nadzieję, że w końcu znajdę swoje upragnione góry i chyba, chyba tak. Chyba właśnie je znalazłem. Moje upragnione góry są tutaj. Och, mam nadzieję. Zawsze robię sobie domek w górze i tak też będzie tym razem. Dlatego, że jest to proste i szybkie i nie trzeba właśnie budować nic od zera. Chyba że moglibyśmy sobie zrobić um, tak, nie wiem, jakąś lepiankę podziemną. A nie w górze właśnie. Zamiast, zamiast tak. I chyba też to będzie możliwe. Zobaczymy. Bo tak, chyba znalazłem właśnie miejsce, do którego tak bardzo szukałem, więc... E, musiałbym się przekonać jeszcze, bo jak widzę szkielety, to mnie to troszkę odstrasza. Natomiast ogólnie jest dobrze. Tylko przetrwać tą nockę i będzie fajnie. Bo oglądamy trochę teren. Co z tego, że jest noc. Poekspimy też trochę. Dobra, nie będziemy zabijać zwierzątek. Zjem mięso zombiaka jakby co, bo mam. Mam mięso zombiaka właśnie, mogę go jeść. O nie, chyba mam laga. Znowu mam laga. No ja nie mogę. No ja nie mogę! Ach. Zresetuj tego kompa, bo ja wychodzę. Co za lag. Tu są jakieś ciekawe tereny, naprawdę głębokie oceany, których nie ma. No cóż, jak widać, człowiek uczy się na błędach i niestety nie wygląda to zbyt ciekawie. Dlatego na ten teren wolałbym nie patrzeć. Tu jest w miarę okej, da się to przeżyć. Tu jest jeszcze jakaś sadzawka w ogóle, więc jest dobrze. Będę miał przynajmniej skąd wodę wziąć, no bo, no bo mógłbym nie mieć skąd wody wziąć. Widzę świnki, będzie można je wszystkie wyzabijać, ale jeszcze nie. Na razie mi mięso z zombiaka wystarczy. I tu znowu jakiś pewnie ocean, ta? No i kopalnia jest jeszcze, to ciekawie. Będzie co zwiedzać w kolejnych odcinkach. Więc to tyle. Pora na wybór. I trzeba się zdecydować. Czy zostaję tutaj, czy idę gdzieś jeszcze w jakąś inną stronę. Ech, no nie wiem. Tam widzę, że jest ciekawie, natomiast to będzie to samo. Wszędzie będzie to samo. Gdziekolwiek bym nie poszedł, tak więc... No cóż. Muszę wybrać. Te. Przed chwilą jadłem chyba. Muszę mieć te lagi ciągle?
Uciekam od creepera. Na szczęście robi się już dzień. What the fuck? No dobra, udało mi się jakoś ogarnąć tutaj. Niestety minęło sporo czasu i ciągle nie mam tego domku. Ten domek mi się będzie źle kojarzył, więc postanowiłem, że jednak nie zamieszkam tutaj. Pójdziemy sobie w jakieś inne piękne miejsce. O, tutaj byśmy mogli zamieszkać, ale nie, nie chcę mieszkać obok jakiejś elektrowni. Um, termo, coś tam, bo i tak to nie jest seria z modami, więc nie przyda się to w żaden sposób. Ale swoją drogą ciekawe, że to jest tak obok właściwie oceanu. Takie źródełko lawy, by tam był obsydian na pewno, gdyby był normalny poziom lawy. A tak to mamy królika, którego sobie upoluję tym razem. A co? Dobra. Tak wiele chyba mi to nie... Hmm. To jest gravel, tak? To jest gravel, to jest prawdziwy gravel. Dokładnie tak. Mam nadzieję, że po tej stronie będzie coś ciekawszego. No, widać, że, że chyba jest. Zobaczymy, czy warto było robić przeprawę. Mam taką nadzieję. Niestety, no jak widać, pokarm się kończy, mam coś do jedzenia. Kurde, no nie wiem, diaksy będę gryźć. Ja pierniczę. Będę gryźć diaksy, bo kurde, no nie mam kasy. Naprawdę. Ta, coś mi się wydaje, że tu nie będzie ciekawie, chociaż zaraz zobaczymy. Zaraz sobie to fajnie zobaczymy. Czy tu jest ciekawie, czy też nie. Mam taką nadzieję. Co my tutaj takiego mamy? No jest okej. Myślę, że na tym zakończę swoje poszukiwania, bo znowu nadchodzi noc. Zajęło mi tu dziesięć minut chyba dojść, więc nie tak długo, ale dla mnie to jest długo. Więc dla mnie to jest długo. Myślę, że jakoś dam radę sobie tutaj się już osiedlić. Myślę, że tak. W tamtym miejscu się osiedlimy, jeśli wszystko będzie dobrze. A może byśmy wybudowali domek. Ojej, zlagowało. Dosłownie. Nie wiem, co poradzicie na te mikrolagi. Napiszcie, co radzicie na te mikrolagi, bo to troszkę denerwuje. Tak, wiem, kupić nową kartę graficzną, ale no sorry. Aż tyle nie zarabiam.
A są ważniejsze, ważniejsze rzeczy niż karty graficzne. I tu gdzieś się osiedlimy. Piękna okolica, piękna kraina. Takiego miejsca właśnie jak to szukałem. Nie wiem jeszcze gdzie. Napiszcie, gdzie tutaj by zrobić domek i tak dalej. Wiem, że fajnie było wejść za tą skałę i zobaczyć, co tam jest, ale teraz nie mam takiej możliwości, ani za bardzo czasu. I tak na pewno wytnę coś z tamtego filmu, żeby to nie trwało powyżej dwudziestu minut. Um, te właśnie, żeby to nie trwało powyżej dwudziestu minut. Tam już jest znowu jakiś ocean. Właśnie, a ocean, chociaż nie widać, widać wodę. Więc myślę, że raczej po tej stronie będziemy coś próbowali ogarnąć, więc piszcie, jak to ma wyglądać, co to ma być i jak to właściwie zrobimy sobie. O, tu jest fajna okolica. Naprawdę coś fajnego można ogarnąć. Tak więc dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, do kolejnego odcineczka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Klikajcie łapy w górę. No i cześć!